W świecie krzyczących obrazów on szeptał kolorem. Cześć, jestem Bartek, jestem fotografem portretowym, a to jest drugi odcinek serii o fotografach, którzy patrzyli tam, gdzie inni odwracali wzrok. Saul Leiter nie gonił za wystawami. On po prostu kochał światło i kolory. Fotografował przez zaparowane szyby, za parasolkami, z ukrycia. A jego zdjęcia były jak obrazy, pełne ciszy, przepiękne kolory, przepiękne kompozycje. Spojrzeć na te zdjęcia i nie zakochać się w nich jest czymś w mojej ocenie wyjątkowo trudnym. Kiedy inni zachwycali się reportażem w czerni i bieli, on tworzył poezję w kolorze. Ale wtedy nikt nie patrzył, nikt nie widział tego, co on. Dopiero pod koniec jego życia świat zauważył jego geniusz. Ale wtedy on już odchodził. Niezauważony. A cisza jego zdjęć była głośniejsza niż oklaski całego świata. Mam do ciebie pytanie. Napisz w komentarzu, co myślisz o twórcach, których świat zauważył dopiero po ich śmierci. Zapraszam cię do obserwowania moich profili, jeżeli chcesz więcej takich treści.